Hello, witamy wszystkich. Dzisiaj jest 26 maja, tak?
Dzień Matki i jedziemy w góry.
Dzień Matki. Tu mamy, proszę, Jadzie, mamy Litkę. Matka, o nasza mama pomacha. Wszystkiego najlepszego, mamo. A my jedziemy w górę. Gdzie jedziemy dokładnie w górę? Gdzie jedziemy?
Docelowo do Istebnej, do Izby Pamięci Jerzego Kukuczki.
Dokładnie tak. E, no.
Życzcie nam powodzenia.
Tak, damy radę.
Tak, życzcie nam powodzenia. Ciężka wędrówka nas czeka. E,
Cel oscypki.
Dla Klaudii.
Dla Klaudii pozdrawiamy Klaudię.
Pamiętajcie o tym.
Tak. E, I będziemy się do Was odzywać e, później, jak dojedziemy.
Jak dojedziemy? Pa, pa. Pa, pa. Witamy wszystkich, godzina e, 10.59, tak?
Tak.
Tak.
Tak, dotarliśmy.
Jesteśmy na miejscu.
Proszę bardzo.
Gotowi.
Gotowi?
Wyznaczony szlak.
Tak.
I ruszamy w drogę.
Gotowi w podróż.
Pełni energii.
Dziś nam się chce.
Posmarowani kremikiem.
Tak, posmarowani.
Tak, nie tylko, nie tylko noski.
Tak.
Nie tylko całe rączki.
Nie tylko
Dbamy o całe ciało.
Ostatni raz.
Możesz powtórzyć? Super?
Świetna sprawa, no, ostatni raz.
Jest super.
Jakby ktoś się tak, wiesz, tak pośliznął, to by miał twarz całą zżytą, ale spoko.
Odchodzi.
O Boże, jakie widoki piękne. Było warto, jest.
Witamy. Weszliśmy długą, męczącą drogę, ale dla nas to sama przyjemność. Nie takie rzeczy się robiło.
Jesteśmy studentami AWF Katowice, więc dajemy radę jak najbardziej. Nie ma
Tak.
Siła krew AWF.
w ogóle za, y, jakiegoś zmęczenia. Nie, nie, nie.
Nie, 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 lekka przystań przy takim widoczku.
Dobra, Litka już przyszła, czekam na resztę dziewczyn. Zobaczymy, kto będzie kolejny. O, chyba Patty. Nagrywam. Marta, Patty. Gdzie Julka? A dobra, jest za nimi. Teraz wy wyglądacie bardziej jak siostry. No.
Witamy wszystkich, godzina 12, weszliśmy.
Weszliśmy na szczyt,
Tak, udało się.
Tak.
To było oczywiste, że się uda.
Tu nasze kompanki siedzą na ławce, wygrzewają się w pięknym słoneczku.
które na razie zaszło, ale tam gdzieś za chmurkami.
Ogólnie jest i jest pięknie.
Tak. O 12.30 kolejna zbiórka, a to są piękne widoczki. Można sobie zjeść, wypić. Polecamy. Jeśli przypominamy o zdrowym jedzeniu, e, dającym siłę na kolejne wejścia. Tak. Na drogę.
Kolorowe, zielone, czerwone.
Polecamy bardzo. Zaraz idziemy na zbiórkę i idziemy dalej.
Cztery.
13.04.
Tak.
Widzowie.
Zostały jeszcze jakieś...
40 minut.
Tak, pokonujemy dzielnie wszystkie szlaki.
Taki
Kierunek Izba Pamięci. Tak. Gdzie pamiętamy o odpowiednim ubiorze, prawda, Patrycja?
Prawda?
Czapeczki na kleszcze, na wszystko trzeba się spsikać.
Czapeczki. Tak. Długie, tak, wysmarowane wszystko, nie tylko nosek, nigdzie się utknął.
Krem z filtrem. Tak. Nie tylko nosek. E, Długie skarpety, obuwie, tutaj proszę, poprawne.
Obuwie, tak. Obuwie górskie.
Tak, i można iść w trasę.
Idziemy dalej, jesteśmy w trasie, mamy tutaj, tak, mamy nasze lekkie, lekkostrawne pożywienie.
Przystań na żelki na drogę. Tak, zostało nam 20 minut i dotrzemy do celu.
Tak, a przed nami jest taka, taka odroga.
Zabezpieczamy tyły.
Tak, żeby nic się nikomu nie stało. Tam idą dzielnie na przodzie, a my na tyłach. Pamiętajcie, najsilniejsi idą zawsze na tyle, a ci najsłabsi z przodu.
Pamiętajcie, zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych filmików. Pozdrawiamy i do zobaczenia w kolejnej update'cie. Pa!
Patrzcie, jak tam pada w ogóle. Prawie świata nie widać. I tam tak samo. No właśnie, nawet nie widać. Patrzcie widzowie, to jest mój przyszły dom, bo tu są dwa koniki. A ja tak właśnie wyobrażam sobie swoją przyszłość. W górach?
Chatka drewniana, daleko od ludzi.
Tak. W takim domku i z dwoma konikami.
Schodzimy sobie ostatnie 10 minut do Izby Pamięci. Koło się trzyma. Wszystko ładnie, pięknie. Ulewa nas ominęła.
Przyszliśmy zjeść. Witamy, godzina 16.
Idziemy dalej. 16, tak? A my już e, kończymy chyba.
Widzimy naszą przystań, autokar, naszą limuzynę.
Tak. Naszą limuzynę.
Tak, jedziemy, nawet nie zmęczone, bardzo będziemy tęsknić za tym miejscem, było super.
Nie, jest, jest bardzo dobrze. Było bardzo ładnie ogólnie i u nas zaraz samochód przejedzie.
Na koniec pokażemy Wam, ile zrobiliśmy kroków, ile spalone zostało.
No. Mamy, proszę, o nie, proszę bardzo, 17 i prawie 12 i prawie 12 kilometrów.
17,5 tysiąca. Wow, niesamowite. Polecamy bardzo. Powrót.
18.12, witamy.
Wróciliśmy bezpiecznie na AWF i rozchodzimy się do domu.
Wszyscy.
Koniec
Tak.
Było bardzo fajnie, 20 tysięcy kroków zrobione.
I
I mamy oscypki dla Klaudii.
Tak.
Tak, zdobyte
Właśnie to, co chciałam.
Siłą. Za darmo.
Tak.
Za darmo, to jest najbardziej uczciwa cena.
Czekajcie na kolejne wyjazdy. Pa, pa!
Pa!
Pozdrawiamy, papa.